Przede wszystkim praca nóg. Praca nóg, zwinność na nogach, krok do stawni, pierwszy krok, że tak powiem, start do piłki, cofnięcie się, to są rzeczy, które są bardzo ważne i myślę, że byłem bardzo zaskoczony, jak to wszystko wygląda na korcie, ponieważ no nie da się ukryć, że jest troszkę ślizgo i na parkiecie wiadomo, mamy moment, gdzie możemy, jak tak powiem, butem zahamować i zatrzymujemy się praktycznie w miejscu, nie ślizgamy się. A tutaj jest taki lekki poślizg, dlatego jest to ciekawe, ponieważ no, wymaga to kolejnych, powiedzmy, wymaga to takiej kolejnej siły, która wiadomo jest w tenisie bardzo potrzebna.
Ale to wspaniała inicjatywa, wspaniałe święto sportowe, połączenie koszykówki z tenisem. Marcin Gortat jest znakomitym naszym ambasadorem w Stanach Zjednoczonych, dowcipny, elokwentny, zawsze uśmiechnięty, zawsze gotów do podpisania kolejnego autografu, do rozmowy z dziennikarzem, do przeprowadzenia kolejnego wywiadu. Także naprawdę cieszmy się, że mamy takiego właśnie reprezentanta, takiego ambasadora sportu i tutaj popisał się znowu ciekawymi kilkoma zagraniami tenisowymi.
Ambasadora.
Widać, że jest jak na swój wzrost, szczególnie zwrotny, sprawny, zwinny. Także ja uważam, że bardzo udana impreza. Cieszę się, że też tu mogłem być.
No, przede wszystkim bardzo ciężko było skoordynować tutaj <laughs> górę z dołem. Naprawdę piłka czasami jest.
A jest duża różnica, prawda? Między górą i dołem.
I przede wszystkim piłeczka jest większa. Trzeba powiedzieć, że naprawdę mimo to, że jest to porównywalny sport, gdzie jest bardzo ważna praca nóg, to mimo to trzeba jeszcze mieć tą koordynację tutaj rąk i oczu, gdzie wiadomo, trzeba piłkę dobrze przycelować i czasami trafiałem właśnie samą ramą rakiety, dlatego nie było łatwo, ale myślę, że potrenujemy teraz przez najbliższy rok i za rok będzie jeszcze lepiej. Ja osobiście miałem przyjemność grać w tenisa może z 6 razy w życiu i ostatni raz było około 2 miesięcy temu, kiedy miałem wolne w Orlando. Wyszedłem na kort pograć. Nie wyglądało to źle, była troszkę inna powierzchnia betonowa. Pograłem z 3 sety i wszystkie 3 wygrałem. <laughs>
A z kim pan bijał te trzy wygrane sety? Któż był rywalem? No dobrze, następne pytanie.
Roger Federer był tam akurat. Przyjechał odwiedzić Tigera Woodsa, który mieszka obok mnie i zapytałem się, Roger, zagrasz? A on mówi, nie ma problemu.
To proszę grać dalej w takim razie, panowie. A czy koszykówka...